Witajcie na kanale Aurielka. Spotykamy się po dosyć długiej przerwie. Troszeczkę się pozmieniało. Mamy na tym koncie nowe konie. Mamy zdecydowanie dużo newsów do przekazania, jednak po prostu mnie przez pewien czas nie było. Dzisiaj wracamy, żeby zrobić nowe wyścigi na farmie Steva. Jak widzicie, wyścigi prawdopodobnie będą odbywać się tutaj. To jest tu blisko tego takiego silosa Marleya. Też blisko farmy Steva. Okej. Więc mamy tutaj oto nową postać, Taja, który jest tutaj ze swoim żabozaurem, czy jak mu tam. I będziemy mieć tak jakby no, nowe wyścigi. Tak, to jest, to jest Arechozaur. Spójrzcie, to jest fajna żabka. Taka czerwona. Kiedyś można było w ogóle kupić żabki, jednak obecnie są one niedostępne. Obecnie są te wszystkie takie króliczki, nowe koty. Ale kiedyś były żabki, świnki i foczki, które obecnie jakby nie są dostępne nigdzie. No więc wypróbujemy sobie. Może być słychać moją klawiaturę, ale mam problem, żeby, żeby to troszeczkę tak ustawić, żeby ona nie była tak słyszalna, ale mam wrażenie, że <laughs> dobrze mnie słychać. No jak na razie to wyścig jak wyścig. Fajnie, że będzie ich więcej do treningu koni, żeby po prostu je szybciej wytrenować. Z tego, co się orientuję, to jednego dnia robiąc wszystkie wyścigi obecnie można zrobić dziesiąty level konia. Więc te dwa wyścigi prawdopodobnie e, <laughs> nic nie zmienią dużo w tym, ale no ja lubię takie wyścigi ze skokami, te takie konkursy skoków, bo są one dosyć, dosyć takie łatwe, fajne i różnorodne, nie są takie monotonne. No dobrze, to był pierwszy konkurs skoków i teraz będziemy mogli robić to tak jakby codziennie i mamy kic, siup i hop.
To jest alternatywny <laughs> wyścig. Zaraz zobaczymy. Wydaje mi się, że przeszkody są uniesione troszeczkę wyżej w tym alternatywnym wyścigu, czyli tak jakby ten poziom miałby być um, trudniejszy. Ale zaraz zobaczymy. Oj, oj, oj. No rzeczywiście, dla mnie to może i jest trudniejszy. Ciężko wymierzyć ten skok czasami. Okej. No troszeczkę są wkurzające te pętelki, które tutaj robimy. I cały czas mam takie wrażenie, że za chwilę skończymy, a jednak jest kolejny i kolejny skok. Więc rzeczywiście jest trochę, trochę wkurzające, że ten... Że cały czas mam takie wrażenie, że zaraz, zaraz się już kończy wyścig, ale jednak to nie jest ten moment. Więc wygląda na to, że z tych nowych wyścigów to już jest wszystko. One chyba to miały normalne punkty P D, nie spojrzałam, ale wy na YouTubie na pewno widzicie, ile one mają punktów P D. A teraz pojedziemy sobie na pewno zrobić troszeczkę fabuły. O tutaj, na zapomnianych polach. Ogólnie zbieram na różne stroje i tak dalej ze sklepu globalnego, żeby nie kupywać je ze Starcoinsy i żeby nie tracić tych Starcoinsów na po prostu outfity. Um, jak był grudzień, to kupiłam niestety calutki outfit yy, niedźwiedzi uścisk i to było dosyć droga impreza dla mnie, żeby to wszystko jakby pozyskać, więc teraz już wszystko się staram za szylingi jednak kupywać. Prawie codziennie trenuję. Myślałam, żeby otworzyć jakby live'y z trenowania koni, gdzie moglibyście na przykład wpaść i trenować razem ze mną. Tam bez żadnego jakby nacisku i tak dalej. Jak ktoś nie może, to nie może. Jak ktoś może, to chętnie, chętnie potrenuję. Ogólnie z podstawowych informacji to aktualnie jestem chyba na lasku, na Emerald Forest, tak zwanym tym, ale wszyscy tak mówią lasek. Dobra, lecimy już zrobić tą fabułę, bo to pewnie długie nie będzie.
No dobrze, i musimy zejść z konia, czyli ojejku, znowu będziemy siać. Spójrzmy, kolejny dzień, kolejna porcja wody. Mogliby zrobić reputację z podlewaniem tego codziennie albo coś, to bym chociaż miała, e, <laughs> chociażby się człowiek łudził, że coś idzie do przodu. A tak po prostu idę... Mm, no, popiół wulkaniczny. Ona mówi, że podlewa. E, ja mówię, że sieje. A tutaj rozprowadzam jakiś popiół wulkaniczny, więc to też po prostu mamy wszyscy jakieś, jakieś rozdwojenia. Okej, koniki coś powiedziały. I teraz będzie pewnie znowu ta mm, zrecyklingowana po raz trzeci już chyba animacja otwierającego się portalu, który tak naprawdę chyba jeszcze donikąd nie prowadzi. Czy on się robi dłuższy, czy mi się tylko wydaje? Czy to będzie tak, że za aktualizację ten U, a może się robi większy? Ostatnio chyba się mieścił w tą ramkę. Ale nie wiem, niestety <laughs> nie nagrywałam poprzednich kawałków fabularnych, więc nie mogę nawet sprawdzić tej mojej hipotezy. Może ktoś z Was będzie znał odpowiedź na to pytanie. Ale jak widzicie, te kąski fabularne to jest taki troszeczkę, troszeczkę taki kit. Za krótkie one są. Mówię, fajnie by było, jakby była repka, na przykład musisz podjechać po wiaderkiem, po wodę tutaj z tego, z tego morza i musisz potem podlewać tą sadzonkę, bla, bla, bla. Następnego dnia może będziesz musiała ten popiół wulkaniczny e, przywieźć na przykład z Doliny Ukrytych Dinozaurów, albo nie pamiętam skąd ostatnio wzięliśmy ten popiół wulkaniczny. Whatever. Po prostu coś, co dałoby się robić na przykład codziennie, wbijać reputację. I ja bym wiedziała, że no za jakiś czas coś się stanie, jak dobiję do tej reputacji albo coś. Kiedyś czasami tak było, że jeszcze nie było zadań reputacyjnych, ale my już byliśmy w stanie jakby robić reputację i dzięki temu jak ktoś wbijał szybciej reputację, to miał szybciej zadania. A ci, co po prostu olali sobie reputację, to mieli później zadania. Teraz sobie podjedziemy jeszcze zobaczyć magiczne konie. No bo dzisiaj widzę, że taka szybka aktualizacja. Eee, będę dzisiaj trenować Sparkiego na pewno. <laughs> Więc y, jeśli ktoś zobaczy, teraz już sklecony, zmontowany, pewnie dużo nie będzie dzisiaj montowania, ale jeśli ktoś widzi ten sklecony taki filmik na YouTubie, no to prawdopodobnie gdzieś tam na Emerald Forest, yy, gdzie ja pojechałam w ogóle? <laughs> Prawdopodobnie gdzieś tam na Emerald Forest yy, będę sobie trenować.
W ogóle nie wiem, czy zostawać na tym serwerze, czy na przykład zmienić na jakiś inny serwer. Najbardziej mi w sumie zależy na tym, żeby na serwerze było jak najmniej cheaterów, bo trochę psują rozgrywkę. Nie lubię szczególnie tych takich speed cheatów, że oni są tacy, tacy szybcy, bo w sumie to się trochę mija z celem. Ale myślę, że jak Star Stable ogarnie, że może nam dodatkowo tam, nie wiem, sprzedawać za szylingi albo coś boosty do szybkości albo inne tam rzeczy, to, to ogarnią też jakieś anty-cheaty, mam nadzieję. I znowu pojechaliśmy, a w sumie ja pojechałam, nie będę na was zrzucać winy. Coś tak, kurczę, nie mogę się przyzwyczaić, że te magiczne konie są tam. Dzisiaj będziemy mieć kamienne konie. Ja jeszcze nie jestem co do nich przekonana, więc nie wiem, czy finalnie będę je kupywać. Wiem, że króliczek mi się jeden podobał chyba. Spójrzmy sobie najpierw na króliczki. No, on ma takie świecące trochę oczka jakby. Ciężko jest tak zobaczyć go. No, to jest taki króliczek runiczny, śmieszny jest, taki czarny kamień, węgielny ko-, ten, e, węgielny króliczek z Śląska. A tutaj jest taki, taki jak z takiego, mm, z takich ruin starożytnych króliczek. I do tych króliczków mamy koniki. I to jest Clydesdale? <clears throat> Nie wiem, na jakim modelu one są, szczerze. Ale trochę wyglądają jak one. Ta, to chyba będą one. No więc te koniki wyglądają całkiem spoko. Nie mówię, że nie. Ten ma fajne runy na przykład. I zmienia się w takiego też fajnego konika. Jest... O matko. Bo ten pyszczek mu się tak świeci, jest taki fajny, taki jakby troszeczkę mokry. I w tej fazie, kiedy on się zmienia w magicznego konia, też jest całkiem okej. Wiecie co? Ostatecznie podjęłam decyzję, że jednak na razie wstrzymam się z kupieniem koni runicznych, koni kamiennych, ponieważ są one na modelu konia, którego normalnie bym nie kupiła i podoba mi się właściwie tylko to, że mają błyszczące chrapy. Uważam po prostu, że byłaby to troszeczkę strata pieniędzy na dzień dzisiejszy. Nie jestem jakoś zauroczona tym konceptem koni runicznych, więc na razie daję sobie spokój. I prawdopodobnie dzięki temu będę mogła kupić, e, dwa konie ryby, <laughs> o ile jeszcze się kiedyś pojawią.
Ja się z Wami żegnam. E, na mój kanał teraz będzie wstawiane więcej kontentu e, około właśnie Star Stable. Być może kiedyś pojawią się jeszcze inne gry, <laughs> ale tak szczerze nie wiem, co jeszcze mogłabym dla Was nagrywać, e, z czym czułabym się dobrze, e, żeby po prostu to nagrać, żeby komputer <laughs> nie wysiadł przy okazji nagrywek. Jednocześnie, wiecie, kilka programów włączonych naraz. Dobra, więc to będzie na dzisiaj wszystko. Mam nadzieję, że e, zostaniecie na dłużej albo wpadniecie kiedyś zobaczyć, czy jeszcze tutaj coś wrzucam. E, no to cześć!